W poprzednim odcinku. Nie. Nie. A Matkowicz. Nawet nie wiem, jak masz na imię. Jedziemy dalej.
A więc w dolinie większość twojego oddziału została wybita przez Rosjan. Kto przeżył?
Montes i ja, Cole, paru innych.
Twoi koledzy zginęli z winy Cole'a.
Co? Nie.
Ale czy nie tak właśnie czułeś? W głębi serca. W Bośni straciłem czterech najlepszych kumpli. Atak rakietowy. Wartownik zaspał na posterunku. Pół roku nie mogłem dojść do siebie. Chciałem go zabić. Wszyscy o tym mówiliśmy. Nadal rozmyślam o tym, jak nas wystawił. Bardziej niż ciebie, sierżancie, żal mi twoich kumpli. Do końca nie wiedzieli, z kim mają do czynienia.
Na pewno by zrozumieli.
A ty? Ty byś zrozumiał, gdyby kumpel cię zdradził i przeszedł na stronę wroga?
Rosjanie nie byli naszymi wrogami.
Rosjanie zabili twoich przyjaciół!
Spokojnie, spokojnie. W tym samym czasie, gdy ty brałeś udział, walczyłeś w Iranie, my przechwyciliśmy transmisję między Dimą a jego zwierzchnikami w Kijowie. On też tam był. To może powiesz nam, co Dima robił w Iranie razem z Rosjanami?
Haha, ja was oszukam i ustawię sobie na pięćset pięćdziesiąt. Haha, haha.
Полагайся на сенсор высоты. Спускайся на постоянном тоне. Установлено. Кислород включен.
Chodź, ziomuś, pomacam cię trochę. O, o. Kim Il-sen, dobrze jest. Okej. Okay. Nie wiem, który nacisnąć, więc nacisnę wszystkie.
Десантный батальон опускается в данную минуту, никто не уходит из долины и не входит в нее. Хорошо, это только вопрос несколько времени, американцы узнают о копарне. Зеленый включен, зеленый включен, зеленый включен, зеленый включен.
No to dajesz, ziomki. Dawać. Wow! Uuu.
O tak, chodźcie się przytulić. Come here. Mam dużo miłości w mojej rosyjski, w moim rosyjskim serduszku. O, o, o. Dobra. Tyry tyn ty tyn tyn, tyry tyn ty tyn tyn, tyry tyn tyn. Okej. Kim Il, Kim Il-sen, Putin. Jestem za wami.
Блять, вражеский патруль. Мы должны их убрать, пока они никому не сообщили.
W ogóle to jest przed wydarzeniami w...
Хорошо, давай бери снаряжение. Уберем их, пока они не добрались до машины. Только дырками не заполняй ее.
To jest przed wydarzeniem?
Один, два, три.
Proszę bardzo, pięciu na jednym magazynku. O, granat, granat! Dobra, leżą świnie. Putin, jestem za tobą. O, już mogę teraz otworzyć. O, teraz się zabawimy. Dobra. O, granat! Granat! Przeżyłem. Ale wrąbałem się na kolejny granat. Dobra, chyba... A, jeszcze jedna świnia. Z kim my walczymy w ogóle, Putin? Powiedz mi. To nie są ani tygryski północy, ani tygryski pustyni. A Amerykanie tym bardziej. Dobra. Siadamy. Uuu, elegancki wóz.
Здесь нет кода.
Хорошо, мы их слышим.
Машина была хорошей идеей. Давай по дороге. Последние спутниковые изображения показали большую оживленность на вилле.
Dobra.
У нас минут тридцать, может быть, даже меньше.
Слушай, а если сразу поедем на виллу? Окна ведь тонированы. Они решат, что мы патруль, просто пропустят нас через ворота.
Не-не-не, не рассчитывай на это. Смотри. Смешайся с конвоем, мы попадем с ними внутрь. Молодец. Может быть, удача на нашей стороне.
Хе, до этого особо не везло.
Wracając do tematu, czy to są wydarzenia sprzed Paryża, czy po Paryżu? Bo jeśli po Paryżu, to znaczy, że Putin jest nieśmiertelny. Kocham cię, Putin. A już ci to mówiłem, ale wtedy byłeś przygłuszony, więc...
Отлично. Он и не догадывается, как мы близко.
Все равно это будет натяг.
Нам нужно быть готовыми ко всему. Кирилл первый, я пойду вторым. Дима, подстрахуй нас. Будь готов к смене плана. Помни, ГРУ хочет взять Кафарова живым, но самое главное — это ядерный чемоданчик.
Твою мать!
Держись на расстоянии.
Dlaczego ja zawsze muszę iść z tyłu? Tych z tyłu zawsze w dupę ruchają.
Давай.
Приготовиться.
Mm. W zasadzie, jak teraz o tym myślę, to może to nie jest aż taka
Ворота!
Ну, что ты ждешь? Что ты ждешь?
zła opcja.
Давай, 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 ну! Твою мать! Вон, биологический сканер. Они нас не пропустят, Дим. Возьми того, который справа. Жди моей команды. Жди, жди, жди.
Tego po lewej.
Три, два, один, давай!
Okej, załatwione.
Проверь дверь.
Дверь еще продержится какое-то время, давай!
Zrobiliśmy trochę hałasu, ale... Dobra.
Дима, давай туда, открой ворота. Быстрее! Момент неожиданности пропал.
A, teraz wiedziałem, który guzik wcisnąć. Jestem geniuszem. <gasps> Telewizja. Dobra, idziemy przed domek. To są moi. Kim Jong... O Boże, wybaczcie mi to, wybaczcie mi to. Mm. Okej. Dobra. Już jestem gotowy.
Gdzie uciekasz, świnko? Prosiaczku. A, leży. Przytula ziemię. Znowu! Okej, świnia leży. Fuck, zaraz będę zdychał. Leży. O, świetnie, granat. Podaję świnię. Teraz się nie dam tak załatwić łatwo. Uuu, granat!
Melduję, wszyscy zginęli. Nie pozwól im dotrzeć do helikoptera!
Они на нас выпустят сейчас и все. Контакт на земле у дома.
Я вижу!
Дима, там труба под дорогой.
Ich z flanki. A, to trzeba było tak od razu. Rury? O, tutaj chyba nie chcę spać, co? Okej. Masz cela jak moja matka. Wiesz, kto jeszcze ma dobrego cela? Moja mama. <laughs> Moja matka była piękną Rosjanką. Była umięśniona i miała wąsy.
Дело на другой стороне.
Ale i tak ją kochałem. Miała na imię Maria. Nie, Tatiana, Tatiana. Jak Tatiana Okupnik. Takie, takie ruskie imię kobiece. Bardzo, Tatiana.
Дима на крыше, обеспечь наблюдение. Кирилл, ты и я снаружи.
Я видел дверь сзади нас.
Matka była Tatiana, ojciec był Piotr.
Что, глухой? Давай, красавец.
Wow, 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 wow. A masz w ryj, a masz. Jeszcze strzał w jaja. Ło, snajperę mam. Dobrze, tego żebym się nie spodziewał. Ale, ale ta broń jest... Fuck.
Huu, huu, co ty robisz? <laughs> Wariacie. Rozumiem, że ta broń ma potężną moc uderzeniową, ale... Bez przesady. Fakt, ta broń jest niesamowita. Jak ona się nazywa? Dobra, jeszcze trochę się przesuniemy. Sobie usiądziemy tutaj, żeby nam było wygodnie podczas y, strzelania. Gdzie masz tych snajperów, ty? Dobra, już widzę. Załatwiony. Załatwiony. Dobra, chodź tu. Leży. Fuck. Świetnie. Dobra, Władimir. Jestem tuż za tobą. Ło, mam strzelbę. Dobra, zejdziemy ich od boku. Nie! Nie! Ale gówno. Leżysz, penisie. I nawet nie myśl o tym, żeby wstawać. Leży. Dobra, tygrysek leży. Kolejna świnia. Dzień dobry, czy chcieliby państwo albo nie, bo widzę, że państwo tu w jakiejś złej sytuacji. I teraz D A O to jest wspaniały, wspaniała broń.
Дима, очисти верхний этаж. Кирилл со мной.
Okej. Misja samobójcza. Tylko u mnie. Ja tu strzelam kuleczkami u- usypiającymi, to, to mi nie robi krzywdy. Oni po prostu idą spać tylko. O shit! Dobra, muszę uważać.
Jebani. Dobra, szybko tu, szybko tu. Okej. Tędy nie mogę przejść. Leżą świnie, leżą świnie. Ej, ej. Władimir i Kim Jong-il, Kim Il-sen. Co wy zrobiliście przed chwilą? Aha, nie chcecie o tym mówić, dobrze. Dobranoc, pieseczki. Ten, ten się zabił sam. <laughs> Ale idiota. O, ale idiota z ciebie, wiesz. No, ale tylko spójrzcie na tą twarz. <laughs> O, Jesus. O, foteliki mnie ograniczają. Dlaczego ja zawsze pierwszy? Zsijcie mi kulę, ja nigdzie się nie pcham. A, jeszcze mi się granaty skończyły, świetnie. O, cholerny świat. Ja sobie skara podniosę, ja nie mam zamiaru się bawić z wami. Dima, schody, góra jest twoja. Uuu. O, świetnie, świetnie, dobra. Wycofka i zmieniamy miejsce. Dobranoc. Uuu, granat, granat, granat! Okej. Kolejny. I kolejny? Jezu, ile oni tam granatów mają? Dobra, ktoś tam jeszcze został. Chodź tu, misiaczku. No chodź. No.
Dobra, zaraz mi się amunicja skończy i tyle z tego będzie. Wow, wow, wow. Tego nie chcę. Tego też. To... A nie, dobra, miałem. Ammo, świetnie. Uff. Dobra, tygryski. Kolejna świnia, kurna, z shotgunem. Okej, dostałem granatem, ale jestem Ruskiem i nic mnie nie powstrzyma. Nawet granat. A teraz bym chciał wziąć to.
Nie, jeszcze nie. Podobno jest trzech.
Będę siał. Na pewno. Jak mówisz, że jest droga okręż... okrężna, to pewnie jest. No są tu jakieś... A nie, dobra, już wiem, gdzie mam iść. Wow, co to jest? Magia. Aha! Nie teraz! I jadymy w dół. I teraz sto procent profesjonalizm. Nara, świnio. I co? Aha, tutaj są teraz drzwi. Okej. Czy ja go postrzeliłem właśnie przez ścianę? Okej. Dla mnie może być. Powolutku. Jestem profesjonalistą.
Tym, tym. Tyry, tym, tym. Tyry, tym, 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 tym. Tyry, tym, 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 tym. Tyry, tym, tym, tym. Dawaj, Władimir. Otwieraj te drzwi. Na co ja czekam? Shit. Zapłonęli. O, teraz gówno zobaczę. Dobra. Wszystko płonie. A my napierdzielamy przed siebie. Świeże powietrze. Dawaj, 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 dawaj. Yeah! Dobra, dobra, lecę, lecę. Kafarow, chodź tu, penisie. Jesteś martwy, chuju. Jesteś martwy. Nie, nie, nie. Nie ma ze mną tak łatwo. Masz w ryj. Z buta fiuta. A masz, jeszcze raz. Kurde, człowieku. Nawet nie wiesz, jak długo robiłem tę misję. Gdzie jesteś? Chodź tu, penisie. O, człowieku. Zaraz ci sprzedam takiego kloca w ryj.
Słuchaj, to klucz do skrzynki depozytowej w Genewie. Jest twoja, z całą zawartością. A! Ja ich nie mam! Rozumiesz? Nie chodzi ci o mnie. Nie o...
A masz, kurwa.
Chodzi o Salomona!
No jeszcze raz w ryj zaraz dostaniesz, ty, penisie.
Informacje o Salomonie. Wiem, co planuje. Wiem, dokąd zmierzają walizki. Dogadajmy się. Moja wolność w zamian za informacje. Puść mnie, a wszystko powiem. Powiem, dokąd wybiera się Salomon. Wiem, co planuje i gdzie chce to zrobić.
A masz, kurwa. Będziesz mi tutaj warunki stawiał.
I tam pojechaliście. Ty i pozostali. Ty, Cole Montes. Gdybym był na twoim miejscu, zacząłbym myśleć o swoich kumplach. Zastanawiałbym się, co mogłem zrobić inaczej i pewnie wolałbym, żeby to przytrafiło się mnie, a nie im. Docieracie do willi Kafarowa. Przed głównymi siłami Rosjan. Przed wszystkimi.
Nie przed wszystkimi.
Dima też tam był, zgadza się? I podjąłeś decyzję. W ułamku sekundy podjąłeś decyzję odnośnie swego życia i lojalności. Odnośnie tego, jak wiele gotów jesteś zrobić dla kraju.
Gówno wiecie o decyzjach, które musiałem podejmować.
W takim razie oświeć nas. Przekonaj mnie.
Rozdzieliliśmy się, żeby przeszukać willę. Byłem sam.
Okej. Jedziemy dalej. Co znajdziemy tu? Chodź. Uuu. Oho.
Słuchaj uważnie. Ten zasraniec ukradł Rosjanom trzy bomby atomowe i sprzedał je człowiekowi znanemu jako Salomon, który prawdopodobnie współpracuje z P L A. Ten Salomon ma co najmniej dwa cele. Nowy Jork i Paryż. Bomby przewozi transportem publicznym. Wkrótce może zdetonować pierwszy ładunek w Nowym Jorku, na Times Square. Musimy go powstrzymać.
Spoko jest.
Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami. Tylko my. Bez polityków. Bez brudnych pieniędzy. Tylko dwóch żołnierzy, którzy mówią sobie prawdę. Pomóż mi. Musisz mi w tym pomóc.
Pomogę ci, ziomek.
Pamiętaj, co powiedziałem. Jeśli go nie zabijesz, zginą miliony.
Kładź się na ziemię!
I tak nie lubiłem tego czekoladowego chłopca.
Pamiętaj, pamiętaj, co powiedziałem. Musimy go powstrzymać.
Okej, to chyba na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. To będzie już ostatni odcinek z gry Battlefield trzy, więc cześć, do zobaczenia, trzymajcie się bardzo mocno, cześć.
Now let me tell you about.